dwanaście lat byłem poniewierany. Wiecie dlaczego? Dlatego, że się nie poddałem. Sądy, policja, oszczerstwa, złodziejstwa, przeróżne rzeczy. Nie dałem się dlaczego? Tak jak mówię, bo kocham ludzi, nie tylko zwierzęta. I tutaj tak chciałem się pochylić, serdecznie podziękować radnemu Karpecie. Wspierał mnie jak mógł. Chciałem też uchylić czoło, podziękować pani Teresie Pancerz. Drodzy Państwo, i jeszcze nieobecnemu tu radnemu Fijołowi Bartkowi.
Włączenie to jest otwarcie, zamknięcie nagrywanie jest tu.
To ten zespół i moja skromna osoba, to ten skład Rady S P Z O Z U uratował budynek S P Z O Z U, jak podaję w spocie wideo, wyremontowany za ponad milion złotych.
Nagrywanie wyłącza się przez zamknięcie drzwi. No to się składa prawym
O tym, drodzy Państwo, dokładnie wiecie. Środki pozyskane na ten budynek to jest pięćset trzydzieści, ja bardzo proszę o spokój, jak można. pięćset trzydzieści sześć i siedem tysięcy na ten budynek to były środki unijne. Drodzy Państwo, a na część mieszkalną nie można było pozyskać środków unijnych, po prostu. Przepisy są jakie są. A gmina, drodzy Państwo, to nie jest tak, że można sobie na lewo, na prawo. Obwarowane są przepisami, które trzeba ściśle przestrzegać, bo rok rocznie są kontrole z Regionalnej Izby Obrachunkowej. I sprawozdania trzeba zdawać. Taki budynek, drodzy Państwo, za ponad milion. Jak się konstytuowała Rada S P Z O Z U po referendum, bo ja wcześniej nie chcę wracać, aby w skrócie wam powiem tak. Lata dwa dwa, tysiące dwa, dwa sześć. W całości opanował pan Krzysztof Polasik, Rada S P Z O Z U. Lata dwa tysiące sześć dwa tysiące dziesięć. Jak pamiętacie, dziewięć do sześciu, gdzie był przewodniczący, miał on. Lata dwa dziesięć dwa czternaście do dwa trzynastego, do referendum, jak pamiętamy, był cały skład bez żadnego normalnego radnego, bo ja tak będę mówił, bo tamci co są, to są szkodnicy, to nie są radni, to są szkodnicy dla nas. I drodzy Państwo, był cały skład. Jak ja zobaczyłem przedstawiony po referendum skład, który Rada i ja mam obrać sobie kandydatów, obrać, żeby się ukonstytuowała ta rada, która się yy, składa z sześciu osób. Jedna to jest urzędujący wójt, od wojewody przedstawiciel, pan Bartoś, który z urną tak latał, żeby usunąć yy, panią skarbnik, i czwórka z rady, gdzie kandydatów, jak powtarzam, obiera rada i wybiera rada. A co nam zrobił pan Gędek? Przynosi, ja jeszcze raz mówię, na wszystko co mówię, na każde słowa mam dokument, niezbity. Przynosi nam, drodzy Państwo, projekt uchwały, tam są nazwiska. Tarłowski, wicedyrektor szpitala, yy, Jerzy Szewczyk obecny, szkodnik, Kotowski, obecny radny szkodnik i jeszcze nie pamiętam które nazwiska. Kochani, zróbmy coś, zróbmy coś, bo już tyle lat ona próbuje i teraz już to się dokona. Co się okazało?
Zabrałem głos pierwszych. To, co to jest za cyrki jakieś? Ja jestem, jak wiecie, odważny. Co to za cyrk, że my mamy projekt uchwały, wypisane są nazwiska, jak my mamy tych kandydatów podać. A Agendek mówi tak, bo ja ustaliłem to z panią Marysią Kłopotowską. Szewczyk podnosi głos, proszę, udzielany jest głos. A mnie pani Maria zadzwoniła wczoraj i prosiła, bo jestem długoletni pracownik i ja się najlepiej nadaję do Rady S P Z O. Kochani, a gdzie społeczeństwo, się pytam tego radnego? Dla mnie to jest mało, że szkodnik. On nie powinien zasiadać w Radzie. I to mnie boli. Dlaczego, drodzy Państwo, nigdy nie możemy obrać większości normalnych ludzi w Radzie? To, to mnie bardzo boli. Wojszynowi jestem wdzięczny zawsze, bo jak prosiłem, obierzcie normalnych radnych, pamiętam, chodziłem i młodzież prosiłem, byłem słuchany. I dlatego tu prosiłem, za co jestem bardzo wdzięczny kandydatce o głos, żeby wam za to właśnie podziękować. Widzicie, ja jestem przeszkodą. Nawet mój wizerunek, baner, który miałem, jak żeście widzieli, wisiał dobę czy dwie, z uzgodnieniem zakładu, z uzgodnieniem właściciela, znikł w nocy. Co przeszkadzał ten Ambryszewski? Żeby go nie wybrali? Kochani, tak nie może być. Dlatego teraz proszę was bardzo, opanujcie się, zastanówcie się, nie rozbijajcie głosów, nie róbcie drugich tur, jakich tur. Według mnie, jako doświadczonego radnego, który pełniłem funkcję w komisjach społecznych, przewodniczyłem komisji rewizyjnej, w komisji ekonomiczno-technicznej, jako przewodniczący, według mojej opinii się sprawdza. Nie jest to skarby prawdą, że strona internetowa gminy podaje Ambryszewski skłam, e, skłamał, źle zachował się na sesji, coś tego. Nie, drodzy Państwo. Złamał prawo. Nie złamałem żadnego prawa. Wam w skrócie powiem tak. Statut gminy, ustawę o samorządzie gminnym opanowaną mam w paluszku. Nocami, dniami, moim sposobem. Eee, I tak. Wam aby powiem takie trzy punkty. W statucie jest tak. Eee, wniosek formalny zgłaszany na sesji muszę poddać pod głosowanie. I posłuchajcie dalej. Następny paragraf brzmi: każdy wniosek formalny z, z projektem uchwały musi być przedłożony do przewodniczącego minimum, powtarzam minimum, siedem dni przed sesją.
I jeszcze jest trzeci paragraf, który mówi tak. Za porządek na sali i porządek prawny odpowiada przewodniczący Rady. Drodzy Państwo, jak ja na sesji widzę, ja bym się cieszył, jakbyście takich, takich miał yy, ludzi na sesji jak tu, to bym się bardzo cieszył. Ale widzę tak, jeden podchmielony, drugi tak, jeden krzyki złodzieju, drugi mówi kopa go, na kopa go, a przedsiębiorca Malinowski mówi na taczkę go. osiemdziesięcioczteroletnia pani Żukowska mówi łeb urwać, wór dowiązać, kamieni do Wisły. Drodzy kochani, jak tak można? Ale ja, ale ja, drodzy Państwo, muszę opanować spokój, bo ja nie mogę zhańbić was. Jak to mówi pani y, kandydatka, pani Zosia y, na wójta, która wierzę, że będzie, y, mówi wizerunek. Drodzy Państwo, to co? Miałem przytaknąć kłamstwa. Co by byście mi powiedzieli, jakby ten ośrodek zdrowia się znalazł na koniec dwa tysiące czternastego roku? Kochani, jak nie byłbym w Radzie Społecznej S P Z O Z U, <clears throat> to ja bym jako przewodniczący, wiecie, nie wiedział, <clears throat> przepraszam bardzo, nie wiedziałbym nawet, że ten ośrodek jest już w rękach pani Marii Kłopotowskiej. Z dochodem dwieście tysięcy, sto dziewięćdziesiąt dziewięć z groszami. Ale mówię około dwieście tysięcy. Z funkcji, z racji funkcjonowania tego. Taki jest dochód. Na to mam niezmie-, niez-, niezbite dowody. I drodzy Państwo, wtedy co byście mi powiedzieli? A oni wiecie, co by powiedzieli? To ten złodziej Ambryszewski był przewodniczącym i on się do tego przyczynił. Kochani, dlatego was proszę, opanujmy się. Nie patrzmy na to, że ktoś ci postawi kieliszek wódki, kieliszek wina. Widzę tu bardzo dobrze. Też przepraszam panią bardzo za sesję. Prosiłem, przyjdźcie. Zwracam się do pani mamusi, pani Grażyny, która kandyduje. Przyjdźcie na sesję. Jak ja się dowiedziałem wcześniej, że pani Grażyna mówi, ja składałam pismo i do pana mam żal, bo składałam pismo do przewodniczącego rady i pan nic nie zareagował. Wiecie co, ja na takie rzeczy to jestem po prostu uczulony i chory się zrobiłem. Mówię, pani Grażynko, a ja mogę podjechać do pani, ten dokument mi pani udostępni? Tak. Pojechałem, ja patrzę, faktycznie. Jest taki dokument. Drugi dokument, proszę państwa, nie kto tylko, dyrektor Muzeum Zamku w Janowcu. Pisze do Rady w sprawie bardzo ważnej, w sprawie Święta Wina. Do przewodniczącego Rady. Wiecie co? Gdzie się to znalazło? W koszu. Drodzy kochani, ten, e, jak to powiedzieć, szkodnik, Gędek, nie tylko, nie tylko oszukuje was mieszkańców, z Rady to sobie po prostu kpił.
Z przewodniczącego rady mnie może nie lubić, sobie kpił. I mówimy współpraca. Drodzy Państwo, jaka to współpraca? Ja z klikami pracował nie będę. Ja się takimi rzeczami brzydzę, jak wam powiedziałem. Kocham ludzi, minęła mi już sześćdziesiątka, mam trzy ukochane córeczki, które już powychodziły za mąż i postanowiłem, jak mi Pan Bóg dopomoże, resztę życia spędzić dla dobra narodu, ale czyściutko, bez klik, bez grabieży. Moja decyzja na kandydowanie do Rady Powiatu mnie wzmacnia w tym, w działaniu, bo tak, zawsze byłem opluwany, bo bronisz córki. Chodzi o moją córkę Ewelinę. Przykro mi będzie o tym mówić, która pracuje w urzędzie gminy. Drodzy Państwo, wy nie wiecie, co ona tam przechodzi, jaką katorgę. Dlaczego? Bo ojciec jest zauważny. Za odważny. Nie dał się przekupić, nie dał się zastraszyć policji, prokuratorom i sądom. Ta pani była cztery lata radną Rady Powiatu. Pan Bartosz był cztery lata. Kochani, wyobraźcie sobie teraz tak. Przez cztery lata nie zadać jednej interpelacji, jednego pytania yy, w Radzie Powiatu. Powiedzcie mi, to za co te sto czterdzieści tysięcy było wypłacone? Po prostu idę tam zobaczyć, co piszczy w tej trawie. Jak nie będę mógł nic zrobić dla was, to przyrzekam, że chociaż w gazetach się dowiecie. Bo mówią, że piszę. To trzeba robić dobrze i będą pisać dobrze. Ja powiedziałem Gętkowi, jak próbowali yy, skombinować z, z ośrodkiem zdrowia. Życie tu zostawię, a społeczeństwo w gminie się dowie całe. I tak zrobiłem, drodzy Państwo. Najbardziej Was proszę o rozsądek, o zastanowienie się.